Temat ekskomunika. Z czym wam się kojarzy ekskomunika? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kontynuujemy nasze rozważanie. Dzisiaj trudny temat ekskomunika. Z czym wam się kojarzy ekskomunika? Że ktoś został wyrzucony z Kościoła i już nie ma szansy na powrót w Kościele, bo nawet w przestrzeni medialnej ostatnio się pojawia, że jakiś ksiądz na kogoś rzucił ekskomunikę, że coś jeszcze innego się wydarzyło. Czym w ogóle jest ekskomunika? Ekskomunika to jest kara w Kościele, która ma za zadanie, czy ma przyczynić się do tego, że ten, który zaciągnął tę karę ekskomuniki lub została na niego nałożona, ulegnie jego życie poprawie. Ekskomunika jest tak zwana late ferendae i latae sententiae. Latae sententiae to znaczy mocą samego prawa się zaciąga ekskomunikę i taką ekskomuniką na przykład jest usiłowanie zabójstwa papieża, rozgrzeszenie wspólnika przeciwko szóstemu przykazaniu, na przykład ksiądz rozgrzesza swoją wspólniczkę lub wspólnika, nie może czegoś takiego zrobić. Wtedy, kiedy biskup wyświęca na biskupa kolejnego kapłana bez zgody Stolicy Apostolskiej. I poczekajcie jeszcze sobie, przemoc wobec Ojca Świętego oraz zbezczeszczenie, profanacja Najświętszej Eucharystii. Wtedy, kiedy ktoś wysypuje na przykład Najświętszy Sakrament z tabernakulum, mocą samego prawa nakłada, zaciąga na siebie karę ekskomuniki. I też coś, co jest niezwiązane z papieżem czy ze święceniami, ten, kto dokonuje aborcji lub namawia do aborcji, zawozi na przykład do gabinetu, gdzie dokonywana jest aborcja, wtedy też latae sententiae, czyli mocą samego prawa zaciąga na siebie ekskomunikę. Ferendae sententiae, czyli wtedy, kiedy ekskomunikę, czyli karę tą należy wymierzyć, na przykład korupcja, uczestniczenie w różnego rodzaju grupach przestępczych. To się zdarza w Kościele, czy zdarzało się w Kościele, więc wtedy zaciąga się karę ekskomuniki. Ale karę ekskomuniki, te zastrzeżone Stolicy Apostolskiej, czyli Ojcu Świętemu, Są pewne procedury, które można ściągnąć, natomiast z kary ekskomuniki za aborcję dzisiaj papież Franciszek dał nam wszystkim możliwość ściągania w konfesjonale. Jak się robi, ściąga karę ekskomunikę, ekskomuniki zastrzeżoną Stolicy Apostolskiej, to może następnym razem. Przede wszystkim ważne jest co? Że to nie jest tak, że ktoś już jest potępiony na wieki wieków, amen, kiedy zaciąga karę ekskomuniki. Ale jest to kara, którą należy wymierzyć lub ktoś zaciągnął na siebie, którą można zdjąć. Zobaczcie, dzisiaj no, nie ma już karności. Prawo nie obowiązuje. Nie odnoszę się do żadnej sytuacji społeczno-politycznej w Polsce. Ale człowiek, my w rodzinie, no, każdy robi to, co chce. Natomiast w Kościele tak to jest wszystko poukładane, że ma swój porządek prawny. Życzę Wam wszystkim tego, abyście żyli zawsze w stanie Bożej łaski.